Witam was bardzo serdecznie, widzowie, siemano. Z tej strony Teibix. Nasze ulubione POV, czyli do kart Pokémon, do gadżetów, do in real life'a. Ja tu mówię in real life, bo w sumie bardziej wolę nagrywać in real life niż gry. Zostawcie suba i łapkę w górę, jeśli jesteście nowi i chcecie wesprzeć nasz kanał. No, lecimy po trzy koła. No i dzisiaj, widzowie, jak już wiecie po tytule, odcinek z gadżetami z Chin. Tak, doszło do mnie stosunkowo szybko, około 2 tygodnie, więc no nie było tragedii. Bez oświetlenia chyba będzie lepiej niż z oświetleniem nawet, bo bardzo naprawdę ładnie widać bez oświetlenia. I widzowie, mamy 5 gadżetów. No... Zaczniemy sobie zaraz od jakiegoś, wybiorę sobie jakiś po prostu, jakikolwiek. Tu możecie słyszeć już jakieś takie obijania, coś ten tekst. <clears throat> Więc no dobra, zaczniemy sobie pierwszy, co mi tutaj tak blisko leży. Taki zegarek, który przyszedł do mnie w takim stanie. Takie otworzone, zgniecione, jak widzicie. Nie wiem, czy czegoś nie pokazałem. No to będzie zamazane tu u góry. No, po prostu w takim stanie beznadziejnym do mnie przyszedł. Jest on w kolorach red, purple, blue, green, black. Powinien być czarny. Czyli w kolorze black. Czy będzie? Zobaczymy. Ma on tak. Zmierzy nam niby temperaturę. Kalorie mierzy, kroki, pokazuje lokalizację i odbiera się nim telefon. No to dobrze, wyjmijmy sobie go. Okej. Jest on w wersji czarnej. Czyli no Smart Bracelet Your Heart Seller jest. Oj, coś tu jest, przepraszam. A to instrukcja. To na razie się nam nie przyda. Tutaj mamy takie dwie części, czyli to jest pasek i jest nasza cała maszyna. A, to się ładuje do komputera, się podłącza. Albo do dowolnego po prostu takiego, wiecie, gniazdka. Mamy tutaj folię, czyli satysfakcjonujący moment. O, yes sir. Dobra. Folię sobie odkładamy. Dobra. I czy jest naładowany? Czekajcie, widzę, muszę sprawdzić, czy się go jakoś tutaj tak włącza, czy coś się, jak to się włącza. O, widzę, jest tu kółko. Nie wiem, czy zauważycie. O, jest, widać. Jest tutaj kółko. No i nie wiem, czy łapie coś, czy nie. No dobra, to jego może zostawimy na późniejszy etap odcinka. Jego po prostu pójdę i podłączę do laptopa. Wydaje mi się, że to będzie lepsze rozwiązanie. Zobaczę. I uwaga, czy się ładuje.
Okej, widzowie, włączy się. A, jest rozładowany, jest, pisze power down, czyli od złego gadżetu zaczęliśmy. No i ogólnie tutaj też było pogniecione, więc jeśli coś nie będzie działało, no to już wiadomo, dlaczego nie działa. Też, no nie prosiliście, ale wydaje mi się, że fajne jak będzie, że tutaj się wyświetla cena tego zegarka. No, dobra, o kurczę, czekajcie. Dobra, weźmiemy. Poprawię trochę tutaj kamerę, dobra. No to tu jeszcze mam takie. I mam tylko instrukcję, pudełko i to. Nic nie ma więcej, nie ma ładowarki. Nie jest to naładowanie, tylko jest to po prostu na, wiecie, na wejście do laptopa, komputera. No jak macie myszkę, nie? Klawiaturę. Dobra. To odkładamy w takim razie tutaj, żeby nie było na warsztatach. Odkładamy tutaj i nagrywam wszystko bez żadnych cięć, no albo że coś się stanie nagle, to będzie jakieś cięcie będzie. Następny gadżet weźmiemy sobie jakiś taki ukryty. I to są Bluetooth, czyli to są słuchawki bezprzewodowe. Mamy tutaj jeszcze jedne, ale spoileruję od tyłu, nie od przodu. I mamy tutaj taki jeden gadżet, który jest mega ciekawy jestem jego, jeśli on będzie działał. To będzie mega mocny, dobrze. No to w takim razie sobie otwieramy. Oj, kurczę. Kurczę, kurczę. Ty to taki trochę mocny jesteś. A w ogóle napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z długopisem 3D. Jeśli tak, to napiszcie w komentarzach. Nie wstydźcie się pisać w komentarzach. Im więcej komentarzy, tym lepiej dla mnie. Okej, dobra. Jest w kolorze ładnym. Więc sobie wysypmy. Okej, mamy chyba tylko kabel. No i jeszcze jakąś tam mini instrukcja. To z gówno obchodzi. No, szczerze, mega ładny kolor. Jest kolor taki blue. No, taki jak taki zielono-niebieski. Można tak to określić. Otwiera się go tutaj, okej. Podobnie jak AirPodsy. Wyglądają. O kurde, świecą się od razu. W tym miejscu. Czy da się je włożyć do ucha jakoś w miarę? To jest prawa słuchawka. Siedzą git, bardzo git siedzą. Takie... Naprawdę nie, tak bez tragedii. Siedzą naprawdę git. Naprawdę git siedzą w uchu. Są one wodoodporne. Tu jest jakiś przycisk na opakowaniu.
Aha, czyli na przykład jeśli jesteśmy na przykład na podwórku nocą, to sobie to zaświecamy i mamy taką ala latarkę, bo widzicie, to naprawdę daje, nie? Tylko jeśli nie jest po ciemku. Dobra. Słuchawki widać, że się łączą. Zaraz to przetestujemy, czy się łączą z telefonem. Bardziej z laptopem, bo telefonem nagrywam. I mamy też kabel do ładowania. To przynajmniej tyle, że dorzucili nam kabel. Tutaj się wyświetla nam cena. O tego, tutaj, oto, tutaj słuchawek. Okej. No tutaj mamy kabel bardzo krótki, coś na minus. Zaraz sobie sprawdzimy, czy się łączą. Bo to jest też bardzo ważne pytanie. Okej. Ładują się na system tak jak myślałem. Czyli tutaj macie te takie no dzyndzle do ładowania. No czyli tak jak myślałem, tu macie magnetyczne, więc naprawdę fajne. I jest wodoodporne są słuchawki. Z tego co pisało, są potoodporne, ale wiadomo, no, my mamy tutaj troszeczkę ekstremalniejsze testy. Ale no, pudełko nie jest wodoodporne, no i to widać, no bo tutaj jest dziura na ładowanie, więc jakby, no jak zamoczycie <laughs> pudełko, no to już raczej nie będą działać, ok? To akurat ustalmy, że nie będą raczej wtedy działać. Zaraz sobie te tutaj gagatki znajdziemy, bo muszę zobaczyć, który to jest Bluetooth, bo to jest pytanie. Bo mówię, widzowie, to jest właśnie problem z takimi rzeczami. Nie lubię takich rzeczy zbytnio testować, bo no po prostu trzeba szukać, nie? Trzeba szukać Bluetooth, bo zazwyczaj nie ma napisane. Dźwięk. Bluetooth. Jest jakieś G, E, S, O. No nie wyszukuje mi tutaj, widzowie. Czekajcie. Ekran bez... O, może to jest to? Okej, no to już będziemy kombinować później. No to ja tutaj kliknę, niech mi wyszukuje, nie wiem. Wezmę jeszcze te słuchawki, żeby były widzowie bliżej. Może to da coś tym słuchawkom, żeby się połączyć lepiej. Bo mówię, no nie łączą się. Na razie schowam ładowanie, żeby... No są naładowane na pewno, bo się świecą. A nie wyszukuje mi tutaj jako dźwięk. No właśnie nie wyszukuje mi. Dodaj urządzenie, upewnij się, że urządzenie... O jest, jest! Mam i12 to się nazywa. Czekajcie, włożę do ucha. Jest, podłączone. O jest, widzowie! Czekajcie, kurde. Ja nie lubię słuchawek z takim dzyndzlem.
Ej! No! Ej, widzowie! Jo! Ej, widzowie! Muszę tu delikatnie dotykać. Tu macie słuchawkę, nie? I patrzcie teraz. Odpauzowało mi! To są mega tanie słuchawki i one odpauzowywują. I dźwięk jest naprawdę... No normalnie nawet druga też pauzuje. Pa. I odpauzowało mi. Nie, normalnie ja wam to pokażę, poczekajcie. Przepraszam was za tutaj, za syf po prostu, jaki brudny jest ekran TP. Patrzcie teraz, czekajcie. Na przykład najtrudniejszy challenge na YouTube Shorts. Szybciutko. I teraz patrzcie. Jest odpauzowane? A nie mogę reklamy zapauzować, dobra, poczekajcie. Pominiemy. Halo. Sorry. I patrzcie teraz. Ja trzymam jedną ręką to, drugą ręką to. I patrzcie teraz. Odpauzowywuję normalnie. Nawet nie wiem, czy nie słychać teraz. No, widzenia. Patrzcie, normalnie jest... Nie, dobra, to jest hit, nie? To jest hit. I dźwięk jest naprawdę dobrej jakości. Idziemy tutaj do stanowiska, nie? Jestem godzien podziwu, nie? Że słuchawki z tak mało pieniędzy są tak dobre, nie? Naprawdę. Szczerze nie spodziewałem się, że będą aż tak dobre, nie? Mówię sobie, no, dobre raczej nie są takie słuchawki, nie? Za tylko tyle, no. A one nawet mają opcję zapauzowywania kliknięciem. No, naprawdę. Słuchawki Xiaomi za 100 zł około. Moje dawne nie miały takiej opcji, nie? Podejrzewam, że mają więcej opcji, ale to nie jest odcinek, żeby nad jednym gadżetem się skupić milion czasu, a i tak już 7 minut na to straciliśmy. Więc przechodzimy do następnego. W takim razie. To następne weźmiemy sobie to. Całkowicie odbiegając od tematu urządzeń elektrycznych, tylko urządzeń praktycznych i przydatnych. Tak, jest to urządzenie bardziej przydatne. Nie jest to urządzenie elektryczne. Wyjmę to. Takie ładne tutaj, czarne. Takie... To nie jest taki, wiecie, plastik, tylko to jest taki matowy plastik, że tak to ujmę. No i możecie się zastanawiać, co to jest. Bo szczerze to ja bym powiedział, że jakieś tabletki babci. Ale dobra, no nie są to tabletki babci. Tylko poczekajcie, muszę rozkminić, jak to się otwiera i żeby nie wysypać wszystkiego naraz. Mam podejrzenia, że może się to zaraz skończyć tragedią. Bo nie wiem, jak to otworzyć. Czekajcie, tu jest jakiś... Jak to się otwiera? A widzę, jest problem. Już nas pierwsza rzecz nas pokonała.
Pierwsza rzecz, którą się otwiera i od razu nas pokonała. No Sigma. Nie no, widzę, ja tego nie otworzę. <laughs> Czekajcie, no nie no da się to na pewno jakoś otwierać. Okej, to się tu otwiera. Czekajcie, muszę rozkminić, jak to się otwiera. O, da, mam. Muszę coś czymś podwadzić. Zegarek tutaj pomoże, który się aktualnie ładuje, wiecie o co kaman. O kurczę, no puść! O, puściło, jest! Ja pierdzielę, jak to trzymało cholerstwo. Ja pierdzielę, wszystko się wysypało. No nie dziwię się, jak to trzyma, jak nie wiem. No dobra, to teraz to położymy tu. Napiszcie w komentarzu, czy się domyślacie się, co to jest. To jest narzędzie, bardziej, jak to można powiedzieć, śrubokręt, który ma zmienne końcówki. Tak, jest to mega i ja to potrzebuję, bo czasem mam odcinki i na przykład czasem coś trzeba skręcić, coś ten teges i na przykład chcecie sobie wziąć krzyżaka. No to proszę. Kurde, wysypuję tu ciur. Chcecie sobie wziąć na przykład, czekajcie, jakiegoś, którego znam. O, taki trójkątny piękny. Taki trójkątny tutaj. Wkładacie go sobie do tego, pyk. To jest na magnes. Widzicie, na magnes trzyma nawet, naprawdę dobrze trzyma. No i sobie wkręcacie wkręta, czy tam śrubę. Jakby zajebiste, tylko że trzeba będzie to posegregować, ale to będzie łatwe, ja to posegreguję poza nagraniem. Jak widzicie, jest tu po raz, dwa, trzy, 6 razy 4, no to mamy, widzowie, 24 różne końcówki, rozumiecie to? 24 różne, o tak pokażę. Różne 24 końcówki mamy tu, nie? Jakby zaoszczędzenie pieniędzy jest tu ogromne, nie? Jakbyście mieli tyle śrubokrętów kupować, to obiecuję, żeby to było droższe niż tutaj, jakbyście to po prostu kupili ten gadżecik sobie tutaj. I to się nawet mocno trzyma. Tylko że po prostu, no wiecie, z Chin to leci, no to się powyrywało po prostu przy okazji. Więc ja to daję na bok. Tutaj też macie cenę. Tutaj dajemy na bok, to też. I teraz, czy najmocniejszy gadżet? Da, najmocniejszy na koniec. Dla tych, co oglądają do końca. Jeśli oglądacie do teraz następne słuchawki. Jeśli oglądacie do tego momentu, napiszcie jestem Sigmą, to przypnę wam serduszko. Jeśli chcecie serduszko Teibixa, no to piszcie. Jestem Sigmą. Okej, to są oklejone tak ładnie. Kabel mega podobny. Stereo Music Headphones, już wiem, jak się chyba nazywają. Worek sobie zostawię. A najlepszy gadżet na koniec musi być, dobra. Oczywiście satysfakcjonujący moment. Chociaż nie jest satysfakcjonujący, bo się nie da tego odkleić tak łatwo. <laughs> No nie będę brał nożyka, mi się szczerze nie chce zbytnio. Okej, odpakowywujemy. Te od razu widać, że są o wiele mniejsze od tamtych.
Nawet możemy porównać. Ciekawe, czy lepszy. O, no widać bardzo różnicę tutaj pomiędzy rozmiarem. Dobrze. Okej, tak wyglądają. Też są na magnes, plus. No, pudełka też nie mają wodoodpornego, no bo jest K. Aj nie! Nie, nie mają. Myślałem. Bardzo małe mają te. Okej. Bardzo podobne w budowie bym powiedział. Ale są rozładowane. O, czekajcie, zaczęły świecić. Halo, halo. UCPU. No, halo, słuchawki. Tutaj też mamy jakiś przycisk na plecach. Nie wiem do czego. Po prostu klika. I są rozładowane. Czyli to ja wam teraz tego nie naładuję, bo ten odcinek za długo będzie trwał. I tak trwa bardzo dużo. I przejdźmy już do takiego ostatecznego gadżetu. No, fajne, bo ma mega mocny magnes mają. Dosłownie. No, nie wiem jak dźwięk TP, ale są rozładowane, bo się nie świecą. Więc ciężko, zanim one się naładują, bo pierwsze naładować pudełko, później one się zaczną ładować. Za długo, widzowie, stracę czasu na to. Więc ja je odłożę. Się naładuję przy okazji tam kiedyś. Jak będą potrzebne. Pewnie będą leżały w półce, dopóki ich nie zepsuję, bo mi się będzie nudziło. No teraz, widzowie, ostateczny gadżet wjeżdża na rejon. Uuu, ale wjechał. Dobra. Jest to mały mikrofon doczepiany do telefonu. Mikrofon, który przyczepia się do koszulki. To jest około 200-300 zł najtańszy. Taki, wiecie, firmowy. Jeśli to działa, to szczerze, to jest hit. Ale mega ładnie opakowany, jako jedyny w folii, żeby nikt tego nie otworzył. Bo inne gadżety były po prostu, no, luzem. O, tutaj nasz wkrętak się przyda. Wkrętakiem to otworzymy, damy sobie jakiś, nie wiem, byle jaki. Se to otworzymy. <laughs> No nie widzę nożyka. Chciałem też zamówić z Chin, ale no do Polski nie da się wysyłać noży. Nie wiem czemu, nie wiem czemu. Dobra, mamy to. Chociaż nie mamy chyba tego, nie wiem, jakiś, ta folia jakaś, nie wiem. O, a poszło teraz. Okej, dobra, mamy. Pyk. Na zdjęte, tutaj jest folika, że dla dowodu, że była. I otwieramy. Tu macie cenę od razu, że nie zapomniał. Live show, interview, vlog, short video. Czyli typowo do nagrywania. Oj, otworzyłem odwrotnie, to czekajcie, włożę, żeby nie było. Tak, już. Tak wygląda.
Ogółem są różne zestawy i jest i do iOS-a, i do Androida. Ulotka jest aż szczerze gruba, grubsza od tego. <laughs> Waży więcej niż to. No dobrze, wysypmy sobie to. No to sobie zestawy może się przydać. I to podłączamy do telefonu. Tu mamy jakieś foliki, jakie takie krystaliczne. Posłuchajcie ASMR. Nie wiem, czy było słychać. Ale to są takie jakieś takie, nie wiem, portaliki jakby. Tu jest do ładowania, tu też jest do ładowania. Jo, ej, klips normalnie, nie? Za taką cenę, klips. Tu jest gąbeczka. Zdejmowana, to akurat na plus. O kurde, to widzę jest taki, no trochę wyższy gadżet, bo też kosztowo trochę. Ale to już mniejsza o to. <coughs> Okej. O, tu jest włącznik. Czy się włączy od razu? Kurde, o, jest, jest, dobra. Szuka łączenia. Teraz podłączymy to do telefonu, widzowie. A tak nagle zhakowało mi telefon. Jest. Czekajcie. O kurde. Kurde. Halo, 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 halo. Teraz teoretycznie odejdę troszkę, bo to się w końcu łączy z daleka. Halo, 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 halo. Halo, widzę, słyszycie mnie? Napiszcie w komentarzu. Ja to i tak przetestuję teraz. I zaraz do was po prostu też wrócę, nie? Halo, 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 halo. Test mikrofonu. Test mikrofonu.